Sie?
Manko!
Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Adam i Tata, to jest kolejna konkurencja. Lina!
Mam nadzieję, że tym razem wygram.
Ja mam nadzieję, że nie. <laughs>
Będziemy walczyć. Dobra, zapraszamy.
Nawet nie wiem, której kamerze widać.
Tam jest taka żółta lina, nie wiem, czy ją widać. Dobra, kto pierwszy?
Wejdzie na linę do góry.
Kto pierwszy?
<laughs> No ty jak to?
Albo kto wyżej? Ja pierwszy?
No. Idziesz. Nawet nie widzę szczytu. Dobra, idę. Jak to było z tymi nogami? Tak?
Wszedłem bardzo wysoko, wyżej od taty i zdecydowanie szybciej. Także pożegnają się z wami teraz. Tą konkurencję wygrał tata!
Yes! Ja wiedziałem, że to wygram, ponieważ jestem mistrzem Polski we wchodzeniu na tą linę.
Jakim mistrzem, nie kłam, wicemistrzem.
Tylko że mistrzem zostałem...
Chyba w 95, jak ja się nawet
Miałem 22 lata, to ile? 25 lat temu. Dobra, nieważne. A teraz zobaczcie, jak sprytnie zaczepiłem tą linę. Już nie muszę wchodzić jeszcze raz na to drzewo, żeby ją odczepić. Adam za kamerę i zobaczycie.
odczepił tata. A teraz patrzcie. <laughs> Tada!
Ponieważ to było.
Bla, bla, bla. Bla, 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 bla. Dobra, koniec.